Harnaś tańszy.
Chorzy jurorzy, część pierwsza.
Chorzy jurorzy, część pierwsza.
Nie, to było chujowe.
Kurwa.
<laughs> Pedalskie.
Pedalskie to było w chuj. Jesteśmy jeszcze YouTube'owymi cipami.
Przygotowaliśmy dla was dzisiaj kilka filmików, które postaramy się skomentować. Chyba że nam się nie uda, to po prostu posłuchacie, jak pierdolimy głupoty.
A po chuja to zakręcę. Dysz, duper szwanc.
Habadysz.
Wejdziemy z hukiem jak pedofil w Grudziądzu.
No. Ciekawe, czy ty byś się zesrał, jakby tak cię napierdalali.
Ja się zaraz
<laughs>
I po chuj to się bić tak w tej klatce, zamiast się kurwa wódki kulturalnie napić, kurwa.
Ale... Ta, w domu iść pooglądać telewizor.
To tak, morda obita, gacie osrane, wstyd na cały kraj. Daj mi sobie kurczaka.
Smacznego. Jak ładnie odszedł.
Wtedy będzie na kanale, kurwa.
Czy wiesz może, kto dowodził powstaniem kościuszkowskim?
Nie.
Ja.
Teraz wypierdoli i taki będzie finał. O matko.
Kurwa, co oni są wszyscy, kurwa, tolerancyjnie, kolorowo, kurwa, spierdoleni. Kurwa, nie wiesz, kurwa, nie poznajesz jebanego Chopina, a wiesz, to jest jakaś dziwka, kurwa, która zrobiła sobie 3 zdjęcia na stadionie. Tolerujcie moje pierdolenie. Każdy fan disco polo zasługuje na kulę w głowę.
Ja pierdolę.
Że ktoś mnie wykluł na świat, kurwa.
Żebyśmy się nie wyjebali.
Habadysz.
Ja pierdolę.
Trochę wcześniej, ale
Wieszczka, kurwa, przepowiadający babo.
Nie mogę, no nie mogę jej słuchać, no.
czy pamiętasz, o kim mówimy, że zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną?
Michael Jackson.
Ruchając dziecko. Mi albo wypala, albo 2 razy piecze, 3 jak jestem najebany, jak żygam.
Nie, bo takiego chciałem bardziej ostrego zrobić, jak w KFC serwują. Serwują, kurwa, co za głupie słowo
Dostałem SMS od naszego... Walę pawia w Sybiraku, obrzygałem całą muszlę, nie ma sraj taśmy, żeby posprzątać. Wychodzę, patrzę, ręczniki papierowe. Zrywam, wracam, a tam pies wpierdala mojego pawia w sraczu.
<laughs>
Piotrusiu, przesuń ten znicz tam, bo on nie pasuje. Ale Heniu, daj go tam. Halinka zasłużyła, żeby jej postawić 3.
O, patrz, no zobacz. Kurwa, mamy mroczki przed oczami.
O, cichopek. Cichopek.
Masz, kurwa.
Babciu! Wyjdź spod tej podłogi, bo cię frytki napierdolą.
Jesteś tam?
Jaka jest twoja ojczyzna, ty watykańska spierdolino.
Bezkarnie. Bezkarnie.
Bezkarnie! Przypierdol operatorowi. Frajer bierze sobie cały świat.
Milcz. Podle, ohydny.
A co już?
No co, o.
Kocioł się nawrócił na pedalstwo i on się może przyznać, że rucha w dupę swojego wafla?
Kolega? <laughs> Jak widać wszystkim to pasuje.
No kurwa, widziałeś zakonnicę, one są wszystkie paskudne.
Ej.
Urban to stara czerwona komunistyczna kurwa, ale lubię cię, Jurek. Ale to jest kurwa taki piękny troll. On tak pięknie kurwa troluje.
A teraz posłuchacie kawałka, który przedstawia w 100% nasze podejście do muzułmanów. Ale ci dogadałam, ty głupia kurwo, haha.
Zawsze chciałem, żeby nauczycielka mnie zmolestowała. Ale to jest... Zabij się.
Zamknij.
Kurwa, Crash Bandicoot.
Ja pierdolę, czy ty...
To jest dzisiaj najtrudniejsza gra, to ty się powieś, kurwa. Kurwa, to jest mój cel w życiu, dostać komentarz od ciebie.
No. A wiesz, co jest najgorsze, że takim ludziom nabijamy teraz wyświetlenia, kurwa.
No. Kutas. Co jest ta kurwa impreza?
Zdrówko. Nie, no i no przypraw najebałem, tak?
W jajku kurwa obtoczyć, kurwa.
No. Kurwa, to proste rzeczy są.
Co, pierś z kurczaka, ta?
No, pierś kurczaka, paniereczka 2,50, chłopie.
Pierś z kurczaka jest zajebista, bo tam nie ma kości.
Najlepsza jest.
A nienawidzę kości kurwa w mięsie.
Ja też nienawidzę. Weź obieraj, jak masz udko.
Mnie obrzydza kurwa.
Obieraj, kurwa, to wszystko, ja pierdolę.
Ja kurwa nie lubię udek z kurczaka skrzydełek, bo tam jest kość, a mnie kość obrzydza tak, że chuj. Ewa Kopacz chce murzyna, niego sobie w domu trzyma. Jestem prawak i chuj. A teraz nie wiem, czy pierdoli. Macierewicz moim panem. Taka prawda kurwa. Ciuralla.
Ja chuja w tych okularach siedzę.
HWDP z napletkiem taty wyssałem. Rudy to jest dobry społas, kurwa.
Żeś dojebał ty. Rudy to jest dobry społas. Widzisz jakiś dobrego społasa? No kurwa.
Zrób to panowie. O, ten kawałek jest zajebisty. Obłęd! Obłęd! Obłęd!
Po chwili znajduję to, po co tu przyszłam. Najnowszy, najbardziej odjazdowy organizer osobisty.
O, to jest dobry pomysł.
Rzecz doprawdy wspaniała. Leciutki jak piórko, ale pozwalający profesjonalnym wyglądem i jaki zmyślny. Ta kieszonkowa pamięć sprzedawana jest z imponującym pakietem obietnic. Uprości ci życie, odgoni stres, ureguluje twoje rachunki, przypomni o urodzinach znajomych.
I masektomię.
Pójdzie do łóżka z twoim mężem.
Sekrety starych więzień, cena 220 zł.
Jest rozjebane.
Piękne! Jak zobaczymy dalej, Jezierski nie był jedynym, który zwalczając pasożytnictwo chciał dobrze na tym zarobić.
Ty.
Ty jaka książka zajebista! Nie, kurwa, słuchamy tego, kurwa. Twerk! Ty to zajebiste.
Kurwa.
Ty kurwo, ty!
No przysiadaj się. No, chcesz się bić?
Zabiję cię, kurwa.
Chcesz się bić? Kurwa.
Nie.
Zjebałeś się.
Nie, słowo ci daję, że się nie zjebałem.
Zjebałeś się.
Ja bym się zjebał, żebym cię zesrał. Książę biskup zwąchał linę, wolał proszek niż drabinę.
No to ty.
<laughs> Ja też wolę proszki.
<laughs> Kurwa, potem!
Białego misia! Nie!
Jestem z Grudziądza, pierdol się.
Zostaw to ty. Orzech nie widzi, to go opierdolę z piwa.
No nie powiesz mi, że ten kawałek jest chujowy, to się nie lubię.
No a co ja kurwa przed chwilą mówiłem? Ty jakiś popierdolony jesteś, czy o co ci chodzi ty?
Ale kurwa miałem wczoraj devolaja.
Dewolaja. Podoba ci się to? Cały kawałek opiera się kurwa na mam już dość, mam już dość.
No to ale kurwa, ty nie masz dość kurwa.
No kurwa, no mam.
Lewaku pierdolę.
No nie lewaku kurwa, weź mnie tu nie obrażaj, ale...
Ty masz fryzurę jak lewa.
Spierdalaj.
Jeszcze raz tylko już ci nie męczę bólu.
Tak, kurwa, i będziemy słuchać 15 razy pod rząd tego samego kawałka, ty.
Nie, nie. Co ja wpisałem?
Pierdolę.
Para?
Kurwa, piękni i młodzi, ty.
Jebo cię kurwa popierdolić.
Takie rzeczy nam YouTube, kurwa, podpowiada. Zawsze musisz włączać pytę.pl, no chłopie. Tiger Cobra, dobra, chuj, oglądamy. Oglądamy.
Nazywanie chłopaków z pyty dziennikarzami to jak wpierdalać gówno i nazywać się gównem.
O.
<laughs> Głębokie.
Że my dziennikarzami jesteśmy?
Głębokie komentarze, naprawdę, ludzie się postarali.
Że to jest dziennikarstwo?
Kurwa, Tiger, jaki ty jesteś elokwentny, ja pierdolę. Co ty w chuja walisz?
Co?
No z tym piwem. Nie, wódki nie mamy, ale została jeden break został.
Breaka?
Breaking Bad, kurwa.
Break.
Wygraliśmy, czy nie? Graj dalej.
Graj dalej, no coś ci się spodziewał.
Skurwysyn. My na chuj się pałujemy.
Po co to było?
Ty w ogóle to kurwa krzesło mi przeszkadza w wizji w ogóle.
Co?
Tyle. Zobacz, kurwa, no taki orzech, kurwa, stoi nad konsoletą, ty kurwa rucha.
Nie, to jest taka polska baba.
No. No, taka ruchabla. Tak więc props dla Karoliny Czarneckiej, kurwa.
Jacek Cygan jak to pisze. Bo ty jesteś antykatolik, nie?
Nie, kurwa.
Ja jestem antykatolik.
Proszę księdza, proszę mi ruchać w dupę.
O.
Jestem gejem. Skończyła nam się flaszka, tak więc
Koniec tego nagrania.
koniec tego nagrywania, koniec tego odcinka.
Zapraszamy. Lajkujcie to, subskrybujcie, udostępniajcie.
I zapraszamy na kolejne odcinki, które będą się pojawiać już niedługo, które pewnie będą troszkę bardziej ogarnięte
Jak będziecie to lubić, to będą coraz częściej. Będziemy pić coraz więcej i będziemy nagrywać coraz częściej.
i będą coraz lepsze. Tak więc wódki nie ma, ale piwko wasze zdrówko.
Wojak, bo na nas nic lepszego nie mieliśmy, ale jest dobry.
Jest dobry, bardzo. Smakuje, naprawdę. Tak więc pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, kurwa i chuj wie co tam jeszcze.
Siła i stojący kutas zawsze.
Zawsze dla was. Pozdro.